Sześć inbredów na syna Dolce Vita, sześć wnuków i też inbredy na Ramzesa. A te sześć pstry dzeci syna Dolce Vita na jego wnuki. A te wnuki znowu pochodzą po jego dziecach z naszymi najlepszymi lotnikami. Najlepszy z najlepszych. This sixth inbred on the famous son of Dolce Vita, we pairing on his grandchildren. And his grandchildren are from my best champion in Germany, pairing with his best childs. W jednym roku czy tyle samic nam zostało po tym pstrym, bo każdy chciał samca. To tata mówił, że o, fajnie, zostawię sobie te samiczki i sparzę sobie na te nasze najlepsze lotniki. I tutaj z, z dwóch stron macie inbred na Dolce Vita i jeszcze nasze najlepsze lotniki. Teraz szybko je pokażę jeden za drugim jeszcze.
Puść je do wolierki, wszystkie, wszystkie po kolei.
Bo już...
Ja będę może je wpuszczał, a ty mów numery. Ja będę mówił numery. To one będą, znajdą sobie i strzelać.
To ty potrzymaj, a ja będę wpuszczał.
Nie, rób to, rób. Wiesz.
dziewięćset jeden zero sześć. Ja już jest raz nagrałem, ale jeszcze raz wam je pokażę. dziewięćset jeden zero sześć. To jest wszystko jedna rodzina.
Tylko po innych lotnikach.
Następny dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery,
Masz.
osiemset dwadzieścia dziewięć,
Z jednej strony one są po synie Dolce Vita, a z drugiej stronie wnuczki Dolce Vita. To znaczy córki Dolce Vita skrzyżowane z naszymi starymi.
dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Z dwóch stron jestem pstry. Przez to tyle mają tego białego.
Z jednej strony jest syn, a z drugiej strony wnuczka.
Wnuk, jo.
Ja.
dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. I sobie ta rodzina jeszcze ulepszyć, to daliśmy na nie nasze najlepsze lotniki.
A teraz jeszcze, żeby to podpowiedzieć, że lepiej
sześćset dwadzieścia trzy. Tu macie je wszystkie razem.
jest, żeby lepiej zrozumieć, matki, matki od tych gołębi tutaj, matki od tych gołębi tutaj, to są wnuczki Dolce Vita, to znaczy po córkach Dolce Vita z naszymi starymi lotnikami. Z jednej strony są, ojcowie są po naszy, uciągnięte po naszym synie Dolce Vita, a matki od tych gołębi są,
Wnuczki syna Dolce Vita.
to znaczy córki syna Dolce Vita złączone ze starymi lotnikami. No myślę, że już teraz chyba my to wyjaśnili.
Wszystko na inbred na tego głównego gołębia, syn Dolce Vita, co go całował i gadał, nie sprzedawaj nikomu z tego gołębia.
Z jednej strony jest syn, a z drugiej strony są wnuczki. O, wnuczki. I w tym jest też jedna czwarta nasz stary lotnik, nie?
Tak.
Stary lotnik.
I jak podobne ma każdy jeden te oczy. Tu jasne, tu jasne, tu jasne, tu jasne.
No, no to
Tu trochę więcej pstry, to więcej trzech ogon. Ale tak to. To jedna rodzina.
myślę, że już my dobrze to wytłumaczyli, nie?
Tak.
Będziemy więcej tłumaczyć, to, to dopiero będzie Gogel Mogel.
Większy pod narodowodzie będziemy mieli całą informację.
Gogel Mogel.
Ale war bardzo wartościowe gołębie. Tu, w tych rodowodach to jest powyżej jeden milion euro. I co najważniejsze, tych gołębi w Europie już nie ma, tylko u Kulbackich. Sam właściciel już ich nie ma.
I w, i w Chinach, w Chinach.
I w Chinach. A z Chin do Europy już nie wróci.
Bo na pewno sam właściciel Dolce Vita patrzy na to i, i ślinkę przełyka, tak.
Przełyka ślina.
Tak jak przełykał ślinkę, jak nam je wydawał. To pamiętacie na filmie.
Wyniki potwierdzają klasa naszych gołębi, siedemdziesiąt dziewięć najlepszych gołębi w oddziale, dwadzieścia trzy gołębi z kompletem konkursów, szesnaście drużyn, każda drużyna po pięć gołębi od pierwszej pozycji do szesnastej w oddziale. Tak teoretycznie to dopiero ten drugi za nami jest siedemnasty. E, lotna kasa wygrany, najszybsza drużyna.
A to dlatego Przemek tak liczy, bo u nas się liczą pięć najlepszych twoich gołębi do mistrza. Pięć najlepszych gołębi do mistrza.
Lotna kasa wygrany. E, nawet i pierwszy konkurs by był, ale ten pierwszy gołąb przeszedł więcej niż pół godziny.
No ale to już, to już.
To był, to był straszny lot, ciężki lot i
Innym też może przysiedzą, wiesz, także to trudno. To się liczy, co jest w zegarze.
taki, takiego pecha. To była taka pstra samiczka Tysy, syna Dolce Vita. Wnuczka, bo, bo te wnuki lotujemy, dzieci zostawiamy sobie do rozpłodu, albo są na sprzedaż.
I też miała taki jasny dziób jak tamten, no.
Ja teraz pokażę też ją na filmie przy krypie raz tam.
Jak ten drugi. Taki jasny dziób.
To była, mimo i to jeszcze była chyba piąta w oddziale.
Nasz, nasz mistrz regionu jak widział, jak my je wkładali i mówił mi, co, a co to jeszcze, piszczek? Piszczek? <laughs> A miał nosa na nią, <laughs> bo ona taki biały dziób, to wyglądało, że jest późna, późna taki gołąb.
Mówił mi, że
A ona przyleciała jako pierwsza u nas.
umyl, umyla życie tym ludziom w twoim oddziale. Ja mu mówiłem, jak się lotuje, to już chce się wygrać, nie?
No nic, pozdrawiamy go.
Proszę.
Pozdrowienia dla wszystkich, a Przemek musi do roboty.
To by było tyle. Bez regrets, my friends. This is one family inbred on the famous son of Dolce Vita. Very expensive pigeon, bardzo drogi gołąb jest ten syn Dolce Vita. I na, i na niego znowu są wnuki, też jego parowane z jego, z jego, z jego synami, tak.
Z, z jego synem. Synem, dobrze.
Lub córkami, nie? His childs were pairing on his grandchilds, and his grandchilds are from his childs with our best champions in Germany.
Można powiedzieć, że to są trzy czwarte Dolce Vita, nie?
Jo. seventy-five percent Dolce Vita. twenty-five percent Kulbacki Blood, best in Germany. Jak pięćset pięćdziesiąt pięć, pięćset trzydzieści cztery, czterysta czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, sto dziewięć. Po prostu zrobili my z tych gołębi jeszcze lepsze.
Z tych dziadków na te dziadki dali im rocz-, roczne samiczki. To nadrobiło to, że z jednej strony młodość, a z drugiej strony starszy. Także to
Bo jak się już ma dobre gołębie i się sprowadza znowu dobre, to trzeba to jakoś skombinować ze swoją starą rasą.
raz złączyć to.
I zawsze ta stara rasa zostaje w, u, u ciebie i no jeszcze je uszlachetniasz, jeszcze lepiej się, tak się prowadzi hodowlę. Nie einfach kupować, wrzucać i, i próbować i z tego nic nie wiedzieć. Trzeba mieć system. Tak samo jak się ma system w lotowaniu, tak samo ja mam system w parzeniu. Taki czerwony faden, czego to po niemiecku, rote Faden.
Ale zostaw coś dla siebie z tego. Zostaw coś z tego dla siebie.
Ale trochę tajemnicy trzeba zostawić sobie dla siebie, no i dla tych, co kupią, to zawsze pomagam chętnie. Pozdrowienia, do usłyszenia. Przemek Kulbacki, Hagen. <laughs> Ciao.